Weź, już najgorsze jest za tobą, w końcu gdzieś ci lepiej, daję słowo, nie bój się. Uwierz w siebie, masz już wszystko, poczuj więc, że przed tobą cała przyszłość, przecież wiesz, że cisza i wiatr, słońce i radość, deszcz na twych skroniach, cóż więcej mógłbyś chcieć? Czas kończy się, nic się nie stało, nic się nie stało, kolejny idzie dzień.
Jeżeli ktoś chce poszerzać, to najlepiej właśnie iść do takich klas z rozszerzoną matematyką, gdyż tam jest wszystko macie w programie nauczania. Całki, ciągłość funkcji, pochodna, to wszystko będziecie się uczyć na lekcjach, po prostu będziecie mieć to wszystko w programie nauczania.
Otwórzcie sobie właściwie na dowolnej stronie i tutaj macie napisane, do czego może być wykorzystywany, czyli jakie zastosowanie tego GIS-u, którego podstawy tutaj nabędziecie, będziecie mogli wykorzystać później w przyszłości. Także proponuję, żeby każdy z Was sobie gdzieś tam otworzył, gdzie mu się otworzył i zobaczy na przykład, do czego jest to stosowane. Natomiast na tym slajdzie mamy podstawy jakby działalności, czy w ogóle tego, jak funkcjonuje GIS i czym jest ten GIS. Przede wszystkim to są bazy danych, które tutaj mamy zaprezentowane, już wcześniej przygotowane i dotyczy to chociażby takich rzeczy jak baz tematycznych.
Dziękuję wykonawcom i panu Rafałowi za przygotowanie koncertu. Dziękuję panu Wojtkowi, który jak zawsze pomaga wszystkim widzom. Zapraszam do szkoły.
Szczególne podziękowania dla Wojtka, bo zawsze jest, zawsze wiemy, że można na niego liczyć. Dzięki serdeczne. Dziękujemy bardzo.
Mare rum, czarna noc, biały rum, złote stosy, pomarańczy. Dudni dom, da, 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 jak zabawa, to zabawa i wariat jeszcze tańczy. Taką to na coś, na co jej durny los, znajdzie chłopcy ten gargańczyk. Warkocze jej płonie już, dookoła złoty kurz i wariat jeszcze tańczy.